Czasami ciało daje sygnały, których nie potrafimy zrozumieć. Coś uwiera, coś drętwieje, coś się zmienia. A my machamy ręką, bo to przecież normalne w tym wieku. Ale są objawy, które powinny zapalić nam czerwoną lampkę. I to jak najszybciej. W tym filmie opowiem Ci o 5 takich sygnałach. Niby niepozorne, często lekceważone, a mogą świadczyć o poważnych problemach z krążeniem lub układem nerwowym. To nie straszenie. To konkretna wiedza, którą warto znać, zanim będzie za późno. Dowiesz się, jak rozpoznać te oznaki na własnym ciele, jak sprawdzić, czy dotyczą właśnie ciebie i co możesz zrobić już dziś, zanim jeszcze trafisz do lekarza. Zostań ze mną do końca. To kilka minut, które mogą realnie wpłynąć na twoje zdrowie i codzienne funkcjonowanie. Objawy, o których mówimy w tym filmie, mogą wydawać się codzienne i niegroźne, ale właśnie na tym polega ich niebezpieczeństwo. Są ciche, dyskretne i łatwe do zbagatelizowania. Ból nóg, który pojawia się podczas chodzenia i ustępuje po krótkim odpoczynku, często świadczy o miażdżycy tętnic kończyn dolnych. To nie jest tylko problem nóg, to ostrzeżenie, że całe twoje krążenie może być zagrożone, w tym serce i mózg. Statystyki pokazują, że osoby z takim objawem mają trzykrotnie wyższe ryzyko zawału serca. Drętwienie stóp lub skurcze w nocy mogą być oznaką neuropatii cukrzycowej, uszkodzenia nerwów, które rozwija się latami. Z kolei opuchlizna jednej nogi może wskazywać na zakrzepicę, która w najgorszym scenariuszu prowadzi do zatorowości płucnej. Ignorowanie tych sygnałów to jak jazda samochodem z zapaloną kontrolką oleju. Nie wiesz, kiedy dojdzie do poważnej awarii, ale wiesz, że będzie. Dlatego warto działać, zanim objawy się nasilą. Wczesna reakcja naprawdę może zmienić wszystko i uchronić przed trwałym uszkodzeniem zdrowia. Jednym z najczęściej ignorowanych objawów poważnych problemów z krążeniem jest ból nóg, który pojawia się w czasie chodzenia, a znika po krótkim odpoczynku. Taki objaw nosi nazwę chromania przestankowego. Wygląda to tak. Wychodzisz na spacer, idziesz kilkadziesiąt lub kilkaset metrów i nagle zaczynasz czuć ból w łydkach, udzie albo pośladku. Musisz się zatrzymać. Po chwili odpoczynku ból ustępuje i możesz iść dalej. Ale tylko do momentu, aż znów się pojawi. To nie jest zwykłe zmęczenie. To sygnał, że do twoich mięśni nie dopływa wystarczająco dużo krwi. Najczęstszą przyczyną jest miażdżyca tętnic kończyn dolnych, czyli zwężenie naczyń krwionośnych przez odkładający się cholesterol i złogi wapnia. Tętnice stają się sztywne i nieprzepuszczalne, a mięśnie nóg zaczynają cierpieć z powodu niedotlenienia. Jeśli taki stan się pogłębia, może dojść do martwicy tkanek, powstania trudno gojących się ran, a nawet amputacji. Ale to nie wszystko. Chromanie przestankowe często towarzyszy ogólnoustrojowej miażdżycy, a więc również zwiększa ryzyko zawału serca czy udaru mózgu. Warto wykonać prosty test w domu. Zmierz dystans, jaki możesz przejść bez bólu, choćby po mieszkaniu lub wzdłuż korytarza.
Zapisuj te odległości codziennie przez kilka dni. Jeśli widzisz, że dystans się skraca lub ból pojawia się szybciej niż zwykle, nie czekaj. To dobry moment, żeby porozmawiać z lekarzem. Uczucie drętwienia, mrowienia albo zimnych stóp mimo ciepłej temperatury to objaw, który wiele osób bagatelizuje. Tymczasem może on wskazywać na poważniejsze problemy, zwłaszcza u osób po 50. roku życia. Jedną z częstszych przyczyn jest neuropatia cukrzycowa, czyli uszkodzenie zakończeń nerwowych spowodowane wysokim poziomem cukru we krwi. Często zaczyna się od palców stóp i postępuje powoli, powodując drętwienie, pieczenie, a z czasem nawet utratę czucia. Inna możliwość to niedokrwienie. Gdy krew nie dopływa prawidłowo do kończyn, skóra staje się chłodna, a mięśnie i nerwy dostają za mało tlenu. Czasem winny jest także kręgosłup. Ucisk nerwów w odcinku lędźwiowym może dawać objawy tylko w stopie. Ten objaw łatwo pomylić ze zmęczeniem nóg, przejściowym zmarznięciem czy efektem siedzenia w jednej pozycji. Jeśli jednak uczucie drętwienia lub chłodu powtarza się regularnie, pojawia się w nocy lub utrzymuje się dłużej niż kilka minut, to znak, że problem może być przewlekły. W takiej sytuacji warto jak najszybciej skonsultować się z lekarzem i wykonać podstawowe badania. Wczesne rozpoznanie może znacząco opóźnić lub nawet zatrzymać postęp poważniejszych powikłań. Nagły, bolesny skurcz łydki w środku nocy. Wielu osobom po 50. roku życia towarzyszy to uczucie. Często mówi się, pewnie brakowało mi magnezu i na tym temat się kończy. Ale nie zawsze to jest tylko zwykły skurcz. Nocne skurcze mogą być objawem niedoboru składników mineralnych, takich jak magnez, potas czy wapń. Jeśli dieta jest uboga w warzywa, orzechy czy produkty pełnoziarniste, a dodatkowo pojawia się odwodnienie, mięśnie mogą reagować mimowolnym i bolesnym napięciem. Jednak powtarzające się skurcze mogą też mieć związek z zaburzeniami krążenia. Przewlekła niewydolność żylna lub początki miażdżycy tętnic kończyn dolnych często objawiają się właśnie nocnym bólem lub napięciem mięśni. Nogi, które w dzień są przeciążone lub słabo ukrwione, w nocy dają znać, że coś jest nie tak. Zwykły skurcz zwykle mija po kilku minutach i nie zostawia po sobie śladu. Jeśli jednak budzisz się regularnie, ból się powtarza, a rano nogi są napięte, ciężkie lub obolałe, to może być sygnał poważniejszego problemu. Warto wtedy nie tylko zadbać o dietę i nawodnienie, ale także skonsultować się z lekarzem i wykonać podstawowe badania krążeniowe. Opuchnięte nogi pod koniec dnia to częsta dolegliwość, zwłaszcza po długim staniu lub siedzeniu. Często tłumaczymy to zmęczeniem albo zatrzymywaniem wody. Ale jeśli obrzęk pojawia się tylko w jednej nodze i nie ustępuje przez kilka godzin, to sygnał, którego nie można lekceważyć. Jednostronna wyraźna opuchlizna może być objawem zakrzepicy żył głębokich. To stan, w którym w żyle, najczęściej w łydce lub udzie, tworzy się skrzep, który utrudnia odpływ krwi.
Noga staje się wtedy ciężka, napięta, może być cieplejsza od drugiej, a skóra ma lekko sinawy odcień. Zakrzepica jest szczególnie groźna, ponieważ skrzep może się oderwać i przez krwiobieg dotrzeć do płuc, powodując zatorowość płucną, stan zagrażający życiu. Niestety, objawy zakrzepicy bywają mylone z codziennym zmęczeniem lub obrzękiem spowodowanym dietą czy pogodą. Jak odróżnić tę sytuację? W przypadku zakrzepicy obrzęk dotyczy najczęściej tylko jednej nogi. Pojawia się nagle i nie ustępuje po odpoczynku. Jeśli zauważysz takie objawy, nie zwlekaj. Potrzebna jest szybka konsultacja z lekarzem i badanie doplerowskie żył. Wczesne rozpoznanie może zapobiec poważnym powikłaniom. Kolor skóry nóg może wiele powiedzieć o stanie naszego krążenia. Choć często nie zwracamy na to uwagi, pewne zmiany powinny nas zaniepokoić, szczególnie jeśli pojawiają się nagle lub utrzymują się przez dłuższy czas. Bladość skóry, zwłaszcza podczas chodzenia lub unoszenia nóg, może świadczyć o niedokrwieniu, czyli o zbyt małym dopływie krwi do kończyn dolnych. To częsty objaw miażdżycy tętnic, która zwęża naczynia i ogranicza przepływ tlenu do tkanek. Z kolei sine palce lub siny odcień skóry to znak, że krew zatrzymuje się w kończynach, nie wraca prawidłowo do serca. Taki zastój często towarzyszy przewlekłej niewydolności żylnej. Czerwone lub bordowe przebarwienia mogą być związane ze stanem zapalnym naczyń lub skóry. Utrzymujące się zaczerwienienie wokół kostek z towarzyszącym uczuciem pieczenia może też świadczyć o przewlekłym podrażnieniu skóry przez zalegającą krew. Warto zwrócić uwagę również na zanik owłosienia na nogach lub błyszczącą, cienką skórę. To subtelne, ale ważne znaki, że tkanki są niedożywione i nie otrzymują wystarczającej ilości tlenu i składników odżywczych. Zmiany koloru skóry nóg to sygnał, że coś dzieje się w głębi organizmu. Nie warto ich ignorować. Mogą być jednym z pierwszych objawów problemów z krążeniem. Zanim udasz się do lekarza, możesz wykonać kilka prostych testów w domu, które pomogą Ci ocenić, czy Twoje objawy mogą mieć związek z zaburzeniami krążenia lub nerwów. Połóż się na plecach i unieś obie nogi pod kątem około 45 stopni na 30-60 sekund. Zwróć uwagę, czy jedna z nóg szybciej blednie, robi się chłodna lub drętwieje. To może świadczyć o niedokrwieniu. Następnie usiądź i spróbuj wyczuć puls na wierzchu stopy, okolice śródstopia oraz za kostką po wewnętrznej stronie. Słaby lub niewyczuwalny puls może oznaczać problemy z przepływem krwi. Dotknij skóry dłonią. Czy jest chłodniejsza niż druga noga? Zadaj sobie też kilka pytań. Czy czuję drętwienie codziennie? Czy dystans, jaki mogę przejść bez bólu, się skrócił? Czy w jednej nodze dzieje się coś, czego nie ma w drugiej?
Jeśli odpowiedź na którekolwiek z tych pytań brzmi tak, to warto skonsultować się z lekarzem. Jeśli zauważasz u siebie którykolwiek z wymienionych objawów, nie czekaj, aż się pogorszy. Jest kilka prostych rzeczy, które możesz zrobić już dziś, zanim jeszcze trafisz do gabinetu lekarskiego. Po pierwsze, zacznij zapisywać objawy. Kiedy się pojawiają? Jak długo trwają? Co je nasila, a co łagodzi? Nawet kilka notatek dziennie może pomóc lekarzowi szybciej postawić diagnozę. Po drugie, unikaj długiego siedzenia bez ruchu. Jeśli pracujesz przy biurku lub spędzasz dużo czasu przed telewizorem, postaraj się ruszać stopami co godzinę. Unoszenie pięt i palców przez kilka minut poprawia krążenie i działa jak naturalna pompa. Warto też od razu zwrócić uwagę na dietę. Ogranicz sól i produkty przetworzone, zwiększ ilość warzyw, orzechów i wody. Nawodnienie oraz dieta bogata w składniki przeciwzapalne wspierają naczynia krwionośne i układ nerwowy. I wreszcie, ustal termin wizyty u lekarza, nawet profilaktycznie. Lepiej sprawdzić coś wcześniej niż żałować zbyt późnej reakcji. Profilaktyka to nie panika, to rozsądna troska o swoje zdrowie. Objawy, które wydają się drobne, jak drętwienie, opuchlizna czy skurcze nóg, mogą być pierwszymi sygnałami poważniejszych problemów. Nie chodzi o to, by się bać, ale by być świadomym i działać odpowiedzialnie. Twój organizm potrafi mówić, wystarczy go uważnie słuchać. Zadbaj o ruch, dietę, obserwację objawów i profilaktyczne konsultacje. Małe kroki dziś to większe bezpieczeństwo jutro. Nie odkładaj tego na później. Jeśli ten film Cię zaskoczył, nie zostaw tego tylko dla siebie. Kliknij subskrybuj, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami i podejmij pierwszy krok już dziś. Napisz w komentarzu, który z objawów dotyczy Ciebie lub kogoś z Twoich bliskich. Razem możemy podnieść świadomość i pomóc innym.